Witamy wszystkich basketmaniaków. Z tej strony Adrian Kruszakin.
I Dawid Sobieraj.
Klub Sportowy Play Basket Kraszewice zaprasza na losowanie grup w turnieju Streetball Crash the Basket Winter Edition 2014. Losowanie przeprowadzi wójt gminy Kraszewice, pan Józef Olszewski.
Do losowania mamy tylko jedną uwagę. Ze względu na to, że ja i Adrian jesteśmy organizatorami tego turnieju, nasze drużyny zostaną rozlosowane w oddzielnych grupach. Jedna z drużyn zagra rano, druga po południu.
Zapraszamy już na losowanie. Pan wójt, pan Józef Olszewski przeprowadzi losowanie grup naszego turnieju.
Start. Masa Team Kalisz. NBA Polska Wrocław. Dim Team Łódź. ZBW Ostrów Wielkopolski. Kos Labinos Ostrów Wielkopolski. Asy z Wieruszowa, Wieruszów. Pomioty Szatana, Brzeziny.
Flintstonowie Kalisz. Streetball 24.pl Turek. Ku chwale Ojczyzny Zelów. Wojtas Team Kraszewice. Lunej Skład Ostrów Wielkopolski. Podzamcze Wieruszów. Punishers Wieruszów. Monster Ostrów Wielkopolski. Taka Paka Mokrsko.
Play Hard or Go Home Kalisz. I ostatnia już drużyna. Los Cabinos Ostrów Wielkopolski.